To nie był udany weekend dla futsalistów Dremanu Opole Komprachcice. Podopieczni Jarosława Patałucha przegrali na wyjeździe z Widzewem Łódź. Łodzianie wyszli na prowadzenie już w pierwszej minucie po trafieniu znanego z występów w Brzegu Ukraińca Wiaczesława Korzemiaki. Po objęciu prowadzenia mecz nadal toczył się pod dyktando Widzewa. Gospodarze przewagę przypieczętowali w 8. minucie. Efektownym strzałem z powietrza popisał się Daniel Krawczyk i było 2-0. Dreman w Łodzi musiał radzić sobie bez pauzującego za kartki Arkadiusza Szybczyńskiego. W wyjściowym składzie pojawił się za to Waldemar Sobota i to on dał sygnał do odrabiania strat, trafiając w 13. minucie. Dla byłego reprezentanta Polski było to premierowe trafienie w Fogo Futsal Ekstraklasie. Po zmianie stron pierwsi trafili łodzianie, Dawida Lacha pokonał Michał Marciniak. Goście odpowiedzieli golem Soboty, a choć w końcówce mieli szansę na wyrównanie, spotkanie zakończyli bez punktów. Dreman w ligowej tabeli niezmiennie zajmuje czwarte miejsce. 1 lutego do Opola przyjedzie mistrz Polski Piast Gliwice. Do rozpoczęcia sezonu w drugiej lidze żużlowej pozostały jeszcze niespełna 3 miesiące. Zanim Kolejarz Opole przystąpi do walki o punkty, w ramach przygotowań odjedzie 4 sparingi. Opolanie w okresie przygotowawczym zmierzą się z Rowem Rybnik i Teksą Stalą Rzeszów. Pierwszy mecz w Opolu zaplanowano 18 marca z Rybniczanami. Tydzień później odbędzie się sparingowy rewanż w Rybniku. Z ekipą z Rzeszowa Kolejarz zmierzy się natomiast 1 i 2 kwietnia, najpierw u siebie, a później na wyjeździe. Ligowe zmagania Opolanie rozpoczną 15 kwietnia domowym starciem z Unią Tarnów. Zimowa aura sprawiła, że planowany sparing pomiędzy Stalą Brzeg a MKS-em Kluczbork nie został rozegrany. W weekend jednak doszło do transferu pomiędzy tymi klubami. Z Brzegu do Kluczborka przeniósł się Kacper Paszkowski. 19-letni obrońca pochodzi z Olsztyna. W Stali występował od wiosny 2021 roku. W tym czasie rozegrał w brzeskiej ekipie 21 spotkań. Paszkowski związał się z MKS-em półtorarocznym kontraktem. W sobotę MKS zmierzy się w meczu sparingowym z Lechią Dzierżoniów, a Stal zagra z Ruchem Zdzieszowice. Wciąż bez zwycięstwa w Ekstralidze pozostają futsalistki Rolnika Głogówek. W pierwszym meczu pod wodzą nowego szkoleniowca Arkadiusza Fludra głogówczanki przegrały z Respektem Myślenice.
Przetrenowaliśmy dwie jednostki treningowe, także jeszcze mieliśmy mało czasu, żeby gdzieś tam nasze działania zespołowe scalić. Jeżeli chodzi o działania zespołowe w bronieniu, no, zostały one po części spełnione, no wiadomo, 5 bramek straconych, tak.
Natomiast te założenia, które gdzieś tam sobie zakładaliśmy, nawyk dziewczyn, jeżeli chodzi o te działania zespołowe, były po części realizowane.
Goście wynik otworzyli w trzeciej minucie po strzale Soni Jurki, a niespełna 120 sekund później było już 2-0. Na listę strzelców wpisała się Aleksandra Niemczycka. W drugiej części gry padły trzy kolejne gole autorstwa Marii Dziadkowiec, Martyny Szymoniak i Zuzanny Węglarz. Rolnik Głogówek Respekt Myślenice 0-5.
Miałyśmy bardzo dużo sytuacji, których na pewno nie wykorzystałyśmy. Druga drużyna, wiadomo, miała kontrolę nad atakowaniem. My się bardziej skupiałyśmy nad obroną, ale niestety straciłyśmy 5 bramek, ale myślę, że na treningach będziemy dalej pracować, żeby to poprawić.
Wynik może być delikatnie mylny, ponieważ no, dziewczyny z Głogówka też miały parę sytuacji, także miałyśmy szczęście, ale i tak myślę, że byliśmy dzisiaj lepszą drużyną.
Liderem grupy południowej jest Słomniczanka Słomniki. Rolnik z zerowym dorobkiem zamyka stawkę, a do przedostatniego AZS-u traci 6 punktów. Na koniec magazynu w cyklu Polska i Świat przenosimy się do Australii, gdzie historyczny sukces odniosła Magda Linette, 45. tenisistka rankingu WTA w czwartej rundzie wielkoszlemowego Australian Open wyeliminowała rozstawioną z numerem 4 Francuskę Caroline Garcia i po raz pierwszy w karierze zagra w ćwierćfinale Wielkiego Szlema. Polka mecz rozpoczęła od trzech przegranych gemów, ale później odrobiła straty i seta rozstrzygnęła w tiebreaku. W drugiej partii obie tenisistki wygrywały swoje podania, zmieniło się to dopiero w gemie dziewiątym. Linette przełamała Francuskę, a następnie przy własnym serwisie zamknęła mecz. Wynik 7-6, 6-4. W środowym ćwierćfinale Polka zmierzy się z Czeszką Karoliną Pliszkową.